Tym razem spotkanie dla słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku odbyło się w Bibliotece Miejskiej. O Sarajewie, mieście łez, przyczynach rozpadu Jugosławii oraz o tym, dlaczego pokochała Bałkany, opowiadała Magdalena Pioruńska, politolog, anglistka i autorka wielu publikacji.
Wykład dotyczy akurat moich podróży na Bałkany, konkretnie miasta Sarajewa, w którym trochę się zakochałam ze względu na jego bogatą historię, ale również bogatą kulturę. Historia jest tragiczna, to prawda. Mnie do Sarajewa przyciągnęło właśnie to, że pomimo tego, jak ułożyła się historia tego miasta, no jednak powstało z popiołów i odrodziło się jak Feniks. I co ciekawe, dalej w Sarajewie jest widoczny ten wpływ wielokulturowości, która charakteryzowała byłą Jugosławię. I tam na ulicach rzeczywiście można spotkać ludzi różnych religii, różnych narodowości, którzy potrafią iść ramię w ramię przez ulicę i żyć wspólnie obok siebie. Więc mam takie wrażenie, że jednak w Sarajewie nadal ta idea Jugosławii Tity przetrwała.
W swojej prelekcji Magdalena Pioruńska przedstawiła słuchaczom m.in. historię Sarajewa i krajów bałkańskich, a także opowiedziała o tym, dlaczego warto tam pojechać i co ciekawego można tam zobaczyć.
Chciałabym też opowiedzieć o innych miejscach w Sarajewie, o kulturze bośniackiej, bo przecież Bośnia to nie tylko wojna, Bośnia to nie tylko tragedia, Bośnia to nie tylko bombardowanie i obozy <laughs> koncentracyjne, ale również kraj, w którym zamieszkują otwarci, interesujący ludzie, którzy też chcą żyć i chcą żyć godnie. Mnie w pamięć najbardziej zapadło Stare Miasto, typowo muzułmańska dzielnica z tymi wszystkimi pięknymi meczetami i budowlą typowo muzułmańską, ale również most, na którym zginął arcyksiążę Ferdynand, Franciszek Ferdynand. To jest ten moment, w którym zaczęła się pierwsza wojna światowa od jego zamordowania właśnie w Sarajewie. Wspomnę też o cudownej, pięknej bibliotece uniwersyteckiej, która została zniszczona w pożarze w trakcie bombardowania w 1992 roku. Pokażę, jak została odbudowana. Praktycznie wygląda tak, jak wyglądała wcześniej. O czym jeszcze opowiem? Na pewno opowiem o tradycyjnym bośniackim jedzeniu, które jest bardzo mięsne, pieprzne.
Podczas wykładu słuchacze obejrzeli również kilka fragmentów filmów o Sarajewie oraz o obozie koncentracyjnym w Srebrenicy. Na dłuższą relację z tego wykładu zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia 10 listopada.